Hejka, hejka! Po dłuższej przerwie wracam do Was z nowym odcinkiem. Także mam nadzieję, że tęskniliście. E, a jeśli nie, to się nie przyznawajcie do tego. Co będziemy dzisiaj robić? Będziemy oglądać moje peruki. Mianowicie będę je przymierzać, Wam pokazywać. E, Wy mam nadzieję, że mi napiszecie, która mi pasuje, która mi nie pasuje. Także co? Lecimy! Tak jak Samuelek z listwą od łóżeczka. Gdzie się zablokował. Hej! Przywitaj się! Zrób papa! No. Także Samuelek też się z Wami przywitał, więc zaczynamy! A ogólnie słuchajcie, do każdej peruki e, najpierw zakłada się taki specjalny czepek. Jak nagrywam TikToki, to tych czepków nie zakładam, bo po prostu mi się nie chce, e, ale że nagrywamy tutaj taki odcinek dedykowany perukom, no to, yy, no to założę wszystko, żeby wiecie, nie było. Ok. Moje włosy to tutaj jest nieład totalny dzisiaj, ale chociaż się pomalowałam, bo yy, do wielu odcinków w ogóle się nie maluję, a dzisiaj już jest makijaż, tylko są włosy niezrobione, więc wiecie. Pół biedy. Dobra, także tak, słuchajcie. Bierzemy sobie tak, tyryryry, jako tako, tak, no wiecie, uklepujemy te włosy, żeby one tam się zmieściły. Można zawiązać gumką, ale ja gumką nie wiążę z tego względu, że robi mi się taki, taki kokon potem. O, więc mamy sam czepek. Dobra, powiedzmy, że to by było. Tu jeszcze trzeba upchać. No i si. I jak mamy czepek, jakiś kłak wyszedł, ale no dobra, o, si. Mamy ten czepek, to lecimy. Pierwsza peruka to jest ta, Yy, gdzie odcinek na YouTubie jest już dedykowany. To jest ta czarna, długa peruka, także możecie po prostu się cofnąć w odcinkach i tam krok po kroku wszystko pokazuję, jak ją zakładam. Patrzcie, akurat to jest najsolidniejsza peruka ze wszystkich, które mam, więc tutaj macie spineczki, takie wsuwki bardziej, o które podtrzymują tą perukę. Tu macie dodatkowo jeszcze takie zapięcie, żeby ona nie spadała z głowy. No ale tak jak mówię, jest już odcinek odnośnie tej peruki, więc nie będę dwa razy tego samego Wam pokazywać. Druga to jest blond. Ja w blondzie wyglądam kiepsko, mam wrażenie. Ona ogólnie była bardzo długa, ale ja ją obcięłam, bo już była zniszczona. Znaczy dalej jest zniszczona, ale po prostu wygląda troszeczkę lepiej. E, Tutaj też były takie klipsy, takie wsuweczki, no ale niestety ona już jest tak zajechana jak pięty Mojżesza, no więc no nie ma się, wyklipsowały. Tą perukę zawsze po prostu tylko nakładam, wiecie, bo ona nie ma żadnych klipsów. Tak naprawdę ona się tak trzymie, bo trzymie, no ale wiecie, na TikToku tego tak nie widać i jak tam dodam sobie jakiś filtr jeszcze, To nawet to wygląda w miarę znośnie. Jak potrzebuję być szybciutko blondyną na potrzeby filmu, no to e, mogę ją sobie założyć. Ja ją jeszcze dodatkowo lokuję, bo jest strasznie taka już sianowata, naprawdę zniszczona. Więc jak ją polokuję, to jako tako to wygląda. I jak oceniacie mnie w blondzie, bo ja Wam powiem, że chyba blondynką nigdy nie będę. Może gdyby te włosy były ciemniejsze, o, to by były spoko, ale taki tleniony, jasny blond to zdecydowanie nie dla mnie, tym bardziej mam ciemne brwi, ciemne oczy, więc wyglądam jak pół dupy za krzoka. I jeszcze ocenimy tutaj Samuelka. Samuelek, jak wyglądasz? Myślicie, że Samuelkowi pasuje? Mm. Nie, chyba nie jestem. Mm. Nie, mówisz, że nie. Nie pasuje. Taka króciutka peruka. Ona jest obcięta, bo to też były długie włosy. Ja tak naprawdę wszystkie peruki miałam z długimi włosami. Tutaj nie mamy też żadnych spinek, ale tu chociaż gumka działa, czyli nie spadnie. No i ciach, lecimy. Jak taka ciocia klocia troszeczkę. Oczywiście wiecie, każdą tą perukę trzeba dobrze wyczesać, ładnie ją ułożyć, więc yy, troszkę czasu by nam to zajęło tutaj na filmie. O, ale ogólnie prezentuje się to mniej więcej tak.
Nawet ładnie, nie?
Nie.
Dobrze, więc ty chcesz tej sowa mi ta grzywka. Ja pierdzielę, nic nie widzę.
Kolejna, e, to będzie która? Czwarta, czwarta peruka. Ten brąz jest troszeczkę ciemniejszy niż e, na tej peruce wcześniejszej. No i jest o wiele dłuższa. Tutaj mamy... Wow. Tutaj mamy już, o, zaczepik ładny. Nie, ta peruka jest jakaś taka mała. Ja na ten zaczepik... Zobaczcie, ile włosów z niej poleciało. Wow. Dobra. I ta chyba też była obcinana na potrzeby TikToka. Coś tutaj czuję, bo tutaj... No oczywiście, że była obcinana, zobaczcie to. No i to wygląda tak. Powiem Wam, że ta nawet jest spoko. Tylko że no wiadomo, no jest obcięta, więc już troszkę dupa. Nawet w tej fryzurze wyglądam spoko. No ona bardzo przypomina w ogóle, jeżeli chodzi o kolor, moje naturalne włosy, długość też jest podobna, więc tak naprawdę tej peruki w ogóle nie używam, z tego względu, że no jest bardzo podobna do moich włosów. Wow. W ogóle używać. E, no i ostatnia. Tak, to już są moje doczepy w siatce, patrzcie.
Słuchajcie, moje doczepek, jeszcze miałam krótkie włosy, to właśnie nosiłam e, takie treski. O, patrzcie, to tak wyglądało, widzicie? Takie spineczki. E, to się odpinało, tutaj podnosiło włosy, przyczepiało, pyk, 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 no i, i miałaś długie włosy. Ej, co prawda one są dłuższe niż moje, więc powiem Wam, że te treski mi nie służyły. Potem miałam wrażenie, że dużo włosów mi wypada przez to, że je mam, ale w sumie e, dalej je mam, nie wiem po co. Nie wywaliłam, no bo jednak trochę siana za nie dałam, e, więc są. Może kiedyś jeszcze się przekonam i zacznę nosić. No, także, także se leżą. No i słuchajcie, ostatnia peruka. Tutaj musimy najpierw doprowadzić to do jakiegoś w miarę dobrego stanu. Okay, trzeba nasz czepek teraz poprawić, bo przez to przymierzanie e, tych peruk się popsuło wszystko, więc naciągamy. Tyryry. Tu, o, dobra, czepek mamy, powiedzmy, że si. No i lecimy z ostatnią peruką i to jest coś takiego. W tej w ogóle nie nagrywam, może kilka zdjęć miałam w niej zrobionych, bo wygląda sztucznie. Widać, że to jest peruka, od razu te włosy się lśnią i to jest bardziej takie, w ogóle jest badziewnie wykonana, bo wszystko widać. Ej, wezmę te włosy z tego grzebienia. Czekajcie, uczeszę ją i Wam pokażę. Widzicie, widać tutaj mocne prześwity. Ten kolor w ogóle nie jest taki naturalny, jest taki, wiecie, sztuczny. Ale najgorsze są te prześwity. No i wygląda to tak. Yy, może to wykorzystam do yy, jakiegoś makijażu na Halloween, bo na pewno będę robić makijaże. Coś też Wam dodam z makijażem. A, no to jest. No, więc powiem Wam, że ogólnie ten kolor mi się bardzo podoba. Bardziej, że ja zawsze chciałam mieć fioletowe włosy, ale niestety przez to, że ja mam z natury bardzo ciemne włosy, musiałabym je rozjaśnić. A tutaj pojawia się problem, bo mam bardzo słabe włosy i one by się wykruszyły i to, co zapuszczałam, no to za chwilę by pewnie mi odpadła, <laughs> to bym je przeżyła, bo za długo je zapuszczałam. Więc yy, z braku laku może być, ale marzy mi się naprawdę taka ładna fioletowa peruka. Nie aż taka jaskrawa, tylko taki, wiecie, taki ciemny fiolet. Kurde, nawet nie mam takiego koloru, żeby Wam pokazać. O, tutaj mam, patrzcie, tu mam taką paletkę. To chciałabym mieć jaką? Ja Wam już pokażę. Coś takiego, widzicie? Taki ciemny fiolet. Takie włosy mi się marzą. No, także gdyby nie ta siatka, to byłoby ok. I w sumie uważam, że mi ten kolor pasuje. Chyba z tych wszystkich y, kolorów, które przymierzałam, z tych wszystkich peruk, to ten kolor pasuje mi najbardziej. Fioletowe włosy. Także to by było na tyle. Słuchajcie, napiszcie w komentarzu, która peruka Wam się najbardziej podoba. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Buziaczki, pa pa.